Siema widzowie, dzisiaj ląduję największym samolotem na świecie, czyli Antonov 225. On ma 6 silników. No i on jest bardzo mocny. W Warszawie oczywiście lądujemy. Możecie wiedzieć, że teraz ląduję Antonowem, bo na Airbusie A380 wam o tym mówiłem. Już sobie lądujemy ładnie. Tu mamy wolant. No i tak naprawdę wszystko potrzebne do lotu. Tu jest autopilot. Nie, boję się, że ten autopilot nie odda. Nie no, przez tego autopilota to ja muszę teraz tak robić. Nie no, ten autopilot to mi tak uratował życie. W ogóle mi nie pomógł, tylko mi przeszkodził. A tu wiatrak jest. Piastów, to już niedaleko. A tu ten wiatrak. Spory ten wiatrak. Jesteśmy jakoś 300-200 metrów nad ziemią. Bo jesteśmy na wysokości Pałacu Kultury, a on tam chyba miał 250 metrów, może 90. Ale już nisko jesteśmy chyba. O, naprawiło się? Naprawiło się, już mogę skręcać. Patrzcie. No nie na długo się to naprawiło, powiem wam szczerze. Dobra, bo ja już nisko jestem. Jestem chyba ze 100 metrów nad ziemią. No i oni mi to znowu odcięli, no. No jaki ta gra ma sens, no. Jak oni mi cały czas odcinają wolant.
Dobra, jestem w miarę ustabilizowany na pasie chyba. Dobra, jeszcze nie. Jeszcze trochę w tą trzeba. I git. Teraz git. Jesteśmy idealnie, światło papi git. I lądujemy. Jestem trochę za wysoko chyba. Jest idealnie. Macie tą kamerkę. Minimum. Dobra. Dobra, hamujemy. W ogóle dłużej hamowaliśmy niż Airbusem A380 chyba. My się tutaj dosłownie nim zatrzymaliśmy. Tu gdzie ten zjazd. No i to będzie na